Swoją osobą pokazać, że nie zgadzam się z narzucaniem emigracji w naszym kraju i uważam, że to jest nie w porządku. Że mamy u nas w tym momencie jesteśmy do przodu przed Europą, bo nie musimy w ogóle zastanawiać się i czujemy się bezpiecznie przede wszystkim.
A myśli pan, że to jeszcze długo potrwa, że będziemy się czuli bezpiecznie?
Myślę, że mam nadzieję, że tak będzie. Ale czy tak będzie, nie wiem.
A skąd pan jest?
Ze Strzelec Opolskich, Opolszczyzna.
I zauważa pan jakieś wzrosty imigracji?
Nie.
Jeszcze nie.
Nie. Oczywiście Ukraińcy są, Hindusi, ale ci nielegalni, co przypływają do zachodniej Europy, raczej nie widziałem.
Jak pan ocenia rządy Koalicji Obywatelskiej przez te dwa pierwsze lata?
Musimy. Nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Nie musimy. A Karol Nawrocki?
Okej, tak.
Pozytywne czy negatywne zaskoczenie?
Tak, nie był moim pierwszym wyborem, ale jest okej.
A kto był pierwszym?
Mentzen.
Sławomir Mentzen. Myśli pan, że sprawdziłby się w roli prezydenta?
Jest młody, może by sobie poradził. Karol Nawrocki też jest młodym człowiekiem. Myślę, że obydwoje by się nadawali.
A co myśli pan o Grzegorzu Braunie? No jest to taka rosnąca siła w Polsce.
Nie zgadzam się z wieloma rzeczami, ale też ma wiele mądrych rzeczy do powiedzenia nam.